Cześć kochani, Auryczny Tarot i cotygodniowe spotkanie z aurą Somą i przesłaniami, także tymi sponsorowanymi od aniołów w celu aktywowania tego, co jest pozytywną wibracją, tak bardzo nam wszystkim potrzebną. Dla nas, dla Was indywidualnie, tutaj oczywiście w czytaniu ogólnym, możecie spotkać treści, które być może poruszą ważny dla Was, istotny aspekt tego, co wokół Was obecnie się dzieje i w którą stronę, no właśnie, powinniście coś ulepszać, bądź też spotkacie informacje, które są dla Was pewnego rodzaju inspiracją, drogowskazem, symbolem, znakiem, czymś takim, co może stanowić chociażby impuls tego, co ma być samouzdrawianiem i poprawą przede wszystkim Was tego, co jest Waszą siłą. To również koloromedytacja, do której Was co tydzień zachęcam, którą Was tutaj zarażam. Po to, abyście poprzez te drobne kroki wprowadzenia chociażby jakiegoś mikrokoloru do swojego otoczenia, tej codzienności, a więc akcentów, które się w niej pojawiają w postaci przedmiotów, ubrań, tego, na co patrzycie, aby te kolory stały się również takim aktywatorem dobrej, pozytywnej aury. Tego, co podwyższa w niej te wibracje, tego, co sprawia, że możecie się zrelaksować albo uwierzyć i powierzyć temu kolorowi pewną <laughs> cząstkę tego, co jest mocą, aby on przyniósł Wam szczęście, żeby Wam pomógł, żeby wsparł Was na przykład w jakiejś trudnej chwili. Dlatego warto pomóc sobie, jeżeli oczywiście czujecie, jeżeli czujecie również się z tym spójni, kompatybilni. Pamiętając, że czytanie jest ogólne, kierowane do wszystkich, a więc energia, która również tu się pokazuje, czy też wibracja kolorystyczna odpowiadająca Waszym potrzebom, także odpowiada potrzebom wszystkich. A więc o tym nie zapominajcie, chociaż znajdując się w tej grupie odbiorców, bo zajrzeliście tutaj, z pewnością jesteście częścią tej energii i na pewno ten kolor, który się pokaże, może być dla Was bardziej, aniżeli mniej spójny właśnie w tym tygodniu. Pamiętajcie, że jeżeli traficie na kolor, który nie podoba Wam się, którego nie lubicie na przykład, jest to sygnał, a impuls dla Was być może taki informacyjny, że z tym kolorem warto byłoby się może nie tyle zaprzyjaźnić, co bliżej go poznać. Właśnie dlatego, że się pokazał, właśnie dlatego, że może go nie darzycie dużą sympatią, ale on się Wam tutaj rzucił w oczy, on chciał coś zasygnalizować. Bo w tym kolorze, pamiętajcie, kryje się również jakieś przesłanie. Kiedyś o tym z pewnością szerzej. Na razie chciałabym i zachęcam Was do tego, abyście uczestniczyli w życiu kanału, a więc jeżeli macie jakieś uwagi lub macie jakieś jeszcze większe potrzeby związane z tym tematem, napiszcie w komentarzu albo tak jak niektórzy z moich super widzów piszą do mnie prywatne maile, za które Wam szalenie dziękuję, jest to bardzo, bardzo miłe. Tymczasem nie przedłużając, Życząc Wam w tle już wszystkim wspaniałego tygodnia, wybierzcie sobie ten zestaw kart, który w jakiś sposób Was przywołuje. I zobaczmy, co Wam się pokazało na tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego marca. Aura Soma, Archanioł Daniel i B sto jedenaście. Być może jest to znak dla niektórych e, związany właśnie z koniecznością wykreowania w Was pewnej konkretnej, względem okoliczności Waszego życia postawy i tego, co jest również umiejętnością czy też siłą kreowania własnej rzeczywistości. Po to ten numer się dla Was tutaj pokazał. A i również przesłanie karty, czy też afirmacja, którą powinniście powtarzać, aby to przyciągnąć, mówi: żyję w doskonałej równowadze i jestem pełen miłości. To są te dwa kolory, które Wam się pokazały. A więc jeżeli potrzebujecie przyciągnąć, zmanifestować albo po prostu właśnie czuć siłę tego, co jest w Was potężne i zrównoważone, postarajcie się otoczyć właśnie tymi kolorami w tym tygodniu, serwując je sobie, a gdzieś patrząc na nie, po to, żeby sobie przypominać, po to, żeby Wasze oczy ciągnęły te impulsy do tego, co jest realizacją. Ta karta i również znaki, symbole pojawiające się w niej, a więc liczba sto jedenaście, Archanioł Daniel i te kolory przynoszą Wam prawdę o Waszej własnej naturze. A więc to jesteś Ty i w tym tygodniu być może będziesz potrzebował lub szukał prawdy i uzyskiwał, czy też łapał harmonię. Możesz również w tym tygodniu pozwolić się życzliwości i miłości płynąć na zewnątrz, a więc od Ciebie. Kierując w ten sposób fluidy, które niech będą także dobrą zachętą dla innych. A więc być może jest to znak, który mówi: nie zmieniaj się pod wpływem tego, co jest gorsze, ale trwaj i bądź wytrwały właśnie w swoich postanowieniach i trzymaniu tego balansu. Jak mówi karta, rozpoznajesz wszelkie formy manipulacji, w tym również te, których sam czasami używasz i z pomocą tego archanioła lub z pomocą właśnie tej wibracji, tej liczby, tych kolorów możesz uwolnić się od nich. Twój oddech może znów swobodnie płynąć. Jesteś teraz gotów, aby znaleźć swoją prawdziwą tożsamość, tożsamość swojej duszy w głębi swojej istoty i wydobyć ją na powierzchnię.
Twoje wrażliwe zdolności doświadczają być może zupełnie nowej intensywności, ale zrozum, jak ważna jest ochrona, którą sobie możesz podarować właśnie dzięki tym kolorom. Zwłaszcza, że jeżeli trafiłeś na ten wybór, może to oznaczać, że jesteś bardzo wrażliwą osobą i poprzez tę wrażliwość budujesz, kreujesz swój świat, ale także czasami się w nim gubisz. Dlatego jeżeli potrzebujesz archanioła, przywołaj archanioła. Jeżeli potrzebujesz większej dozy tego, co realne, co przyziemne, spójrz na wydźwięk numerologiczny tej liczby. A jeżeli ufasz temu, że także kolor jest w stanie Ci pomóc, to otocz się właśnie tymi, tym zestawem kolorów w tym tygodniu. Zwróć uwagę w tym tygodniu na słowa, które wypowiadasz i na bicie serca, na co ono reaguje, na co jest podatne, czemu ufa, czego potrzebuje, jakich słów i jakich serc wokół Ty potrzebujesz do tego, żeby wyrażać siebie. I tak jak powiedziałam Wam wcześniej, ćwiczeniem na ten tydzień jest większa, wzmożona być może aktywność chociażby intencji, którą wysyłacie w kosmos, albo rozmowy ze sobą, medytacji poprzez czasami religię, każdy wybiera swój sposób, czy te kolory, którymi możecie się otoczyć po to, aby wspiąć się na kolejny krok w swojej ścieżce przebudzenia, po to, by aktywnie realizować swoją misję. Także niekiedy w przypadku niektórych z Was jako light worker, a więc taki przewodnik światła. Twoje wewnętrzne białe światło staje się jaśniejsze i jeszcze bardziej promienne dzięki pomocy Twojego anioła. Jeżeli ufasz e, wibracji anielskiej, to wiedz, że są to przekaźnicy tajemnic wszelkiego istnienia, a informacja, która płynie do Ciebie właśnie w tym tygodniu, jest kierowana bezpośrednio przez nich ze źródła Stwórcy. Ten tydzień może być magicznym czasem, kiedy możesz wejść w głębszy kontakt ze swoją duszą i swoim boskim planem. Używanie tej wibracji, używanie tego koloru, medytacja z Twoim aniołem może przynieść połączenie z nim, wesprzeć Twój rozwój, także z tego, co jest ziemskim uwikłaniem w niebiańskie częstotliwości. Bądź otwarty na wszystko i poczuj, że otacza Cię dobro, równowaga i to wszystko, co sprawia, że czujesz się spójny. Karty anielskie z kolei odsłoniły przed Wami kartę pokoju. Pokój, a jako spokój wasz wewnętrzny, ale również być może ten pokój na świecie, a więc może w tym tygodniu jest to znak dla Was również e, mówiący, że zaczną się jakieś rozmowy e, związane chociażby, no nie wiem, z negocjacjami jeszcze lepszymi albo z czymś takim, co będzie miało usprawnić właśnie ten kierunek. Natomiast w Waszej indywidualnej przestrzeni to również jest spokój ducha, spokój słów, spokój odczuć i być może taka wewnętrzna pewność, że wszystko biegnie zgodnie z planem. Dodatkową kartą, która Wam się pokazała, a jeżeli chodzi o karty przemian, zobaczcie jak spójne znowu kolory się pokazały, dodatkowym jest ten żółcień. Mówi o odbudowie równowadze i mocy tego, co jest balansem, czy też właśnie zaopiekowaniem się energią po to, aby tak było. Karta niesie przesłanie, które mówi: teraz pielęgnuję siebie i innych otaczam miłością. Zwróćcie tylko uwagę w tym tygodniu, właśnie w tych chwilach, w których możecie czuć zagubienie na przykład, czy wasze ciało nie potrzebuje więcej waszej uwagi i waszego wsparcia. Słuchajcie także tego, co wasze ciało mówi. Spróbujcie się do niego dostroić, wy do niego tak psychicznie, aniżeli odwrotnie. A więc pielęgnujcie siebie, dbajcie o siebie i otaczajcie siebie i innych w tym tygodniu miłością, po to, aby energia wokół was kierowała was tylko i wyłącznie w stronę spokoju ducha i spokoju tego ogólnego, którego wam i sobie również życzę. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Zapraszam grupę drugą. Hej! I zobaczmy, co u Was pokazało się na ten nadchodzący tydzień, a więc dwudziesty pierwszy, dwudziestego siódmego marca. Pięknie. Pokazała Wam się fioletowa szata, z którą jesteście teraz być może połączeni poprzez to, co afirmuje i co prowadzi Wasze wyższe ja. A więc macie szansę również, jeżeli to nie towarzyszy Wam obecnie, abyście zauważyli cel swojego życia, ten cel przed Wami i podążali wraz z nim. Dodatkowo pokazało Wam się światło w kartach anielskich, a więc to nie jest przypadek. Coś w tym tygodniu być może Was rozbłyśnie. Wpadniecie na jakiś pomysł albo poczujecie taką właśnie energię nakręcającą Was to, co jest Waszą siłą, to, co jest Waszym wewnętrznym światłem, Waszym potencjałem, mówiąc inaczej. Czasami talentem, czasami zdolnościami, radzeniem sobie właśnie, albo na przykład ten kolor również może aktywować Waszą czakrę trzeciego oka, tego, co jest intuicyjne, tego, co pozwoli Wam widzieć lepiej, lepiej się odnajdywać także w sytuacjach, z którymi przyjdzie Wam się mierzyć. Oczywiście pod warunkiem, że skorzystacie z wewnętrznej swojej mocy, z tego, co jest autentyczne a także w Was, a więc niewymuszone, nieudawane, a, a także nie takie podporządkowane temu, co jest ogółem.
I nie chodzi tutaj o brak podporządkowania się w tym systemie materialnym, ale o tym, że na przykład nie ufacie sobie, jeżeli chodzi o to, co jest proporcją, którą dajecie światu, a, a co dostajecie w zamian na przykład. A żebyście wierzyli i ufali sobie jako własnej duszy, jako temu, kim jesteście tak naprawdę poza tym fizycznym wymiarem. Bo jak wskazuje karta, nowy etap życia i wszystko, co wokół ciebie, może się zmienić. Tak jak gąsienica odradza się jako piękny motyl, twoje życie także może ulec zasadniczej zmianie. Ta przemiana może wpłynąć na wszystkie dziedziny twojego życia, tak aby po tej fazie nic nie było takie jak przedtem. Dlatego zaangażuj się w ten cudowny czas, ponieważ ta karta chce Ci o tym przypomnieć, że jesteś być może na takim sobie tylko znanym etapie swojego życia, które no gdzieś albo delikatnie wita się z Tobą, albo mocno gdzieś krzyczy w Tobie. I jeżeli czujesz to już gdzieś wokół siebie, to pamiętaj, że to wszystko zmienia się dla Twojego najwyższego dobra. I wiedz, że robisz wielkie postępy w swojej ziemskiej podróży. Rozpoznajesz to, czego nauczyłeś się z przeszłych wydarzeń i zabierasz te dary ze sobą do nowego życia. Znaczenie służenia lub działania w służbie większego planu staje się dla Ciebie jaśniejsze i teraz bardzo świadomie zajmujesz swoje miejsce w tym większym planie. Wszystko, co smutne, niepokojące, dzięki tym kolorom możesz pomóc sobie, aby było jeszcze bardziej za Tobą. Po to, żebyś poczuł się odrodzony, po to, żebyś poczuł się jak nowa osoba. Ćwiczenie dla Was to przez kilka kolejnych dni dobrze byłoby, abyś zanurzył się w słowie służyć i spróbował dogłębnie je zrozumieć. Jesteś tu na ziemi, aby służyć większemu celowi. Twoja osobista wola jest podporządkowana tej wyższej woli dla dobra Ciebie i wszystkich istot, a także dla najwyższego dobra samej Ziemi. Nie jest nam łatwo służyć, ponieważ często mylimy służenie z usługiwaniem, ale kontekst tej wiadomości dla Ciebie odnosi się jednak do tego, co jest realizacją Twojego zadania w tym wcieleniu, które zdecydowałeś się przyjąć i przybyć na ziemię, aby stanąć ze swoim światłem w pracy na tym właśnie planie. Możesz bardzo dobrze wesprzeć swoją transformację albo ten właśnie kierunek wyciągania tego światła z siebie na zewnątrz po to, żeby ono spotkało się z prawdą Twojego przeznaczenia, z prawdą Twojego kierunku, którego albo szukasz, albo już tam jesteś, albo cały czas go gdzieś wytyczasz. Co Wam się pokazało w kartach przemian? Jeszcze zobaczmy.
A w kartach przemian pokazała Wam się adekwatna kolorystyka. To jest niesamowite. Te karty są wybierane przeze mnie bardzo losowo, yy, przypadkowo. I zobaczcie, co się pokazuje. W karcie przemian pokazuje Wam się zrównoważony rozwój i zrozumienie. Balans, a więc być może akceptacja także, ale również wyzwanie do tego, co jest przeciwnością losu, aby umieć stawić jej czoła, aby się jej nie bać, aby ufać sobie. siedemdziesiąt cztery, a więc jedenaście. I przesłanie, czy też afirmacja, która mówi: jestem teraz w pełnej równowadze w każdej dziedzinie swojego życia. Żeby to aktywować, warto to podkreślać, żeby tak było. A oczywiście musicie też zacząć działać, ale potrzeba wiary w siebie jest często takim starterem do tego, aby uwierzyć, że jest to możliwe. A więc nikt, tylko wy sami. Pamiętajcie, samo uzdrawianie, aby aktywować w sobie wewnętrzną moc, wewnętrzne światło, swoją magię, aby ona was nakręcała, aby ona dawała wam pożywienie. To energia w ogóle ostatniej karty w tej talii, chciałam wam powiedzieć, a więc taki, a, takie być może zderzenie tego, co jest yin i yang, a, ciemności i jasności. E, zwróćcie uwagę, co ten tydzień będzie chciał Wam właśnie w tym aspekcie pokazać. Karta również sugeruje, że macie szansę w tym tygodniu lub w najbliższym właśnie czasie, a kiedy to czytacie, słuchacie, na to, żeby wszystkie bóle, wszystkie te trudy po prostu się skończyły. A więc gratulacje. Osiągnąłeś równowagę we wszechświecie. Po uwolnieniu ciemności znajdziesz miejsce albo już znalazłeś. Ty jesteś również, pamiętaj, tym źródłem tego właśnie światła. To światło, pamiętajcie, pojawia się w treści tej karty, a ta karta pokazała się jako dodatek. A więc chcę Wam pokazać, że te karty również pokazują jakąś historię trwającą dla Was w tym momencie, tego, co jest impulsem, tego, co, na co chce zwrócić również uwagę dany czas. To również informacja, że wszystko działa w doskonałej atmosferze, a więc macie na to szansę w tym tygodniu, żeby tak właśnie było, żeby to także utrzymać lub żeby w tym tygodniu coś przełamać w swoim życiu, aby tak się stało. Bądź, jak mówi karta, w równowadze w każdej dziedzinie swojego życia. Nie trać tego i nie gaś światła, które jest tak wokół, jak i przede wszystkim w tobie. Ty jesteś tym światełkiem, ty jesteś tym, co rozprasza ciemność.
Życzę Ci, aby również ta jasność przychodziła do Ciebie od innych, aby łatwiej było świecić. Trzymajcie się. Zapraszam grupę trzecią. Do zobaczenia w kolejnym tygodniu. Hej, i zobaczmy, co u Was, a więc grupa trzecia i ten ostatni już zestaw. Dla Was wyciągnęły się dwa przesłania anielskie, a więc taki surprizik, taki bonusik. Mam nadzieję, że inne grupy się nie obrażą, ale tak być musiało. Zobaczmy zatem, co Wam się pokazało. No pięknie. A grupie drugiej pokazała się fioletowa szata, również spójny, niemal podobnie zaakcentowany kolor, z tym, że czakry trzeciego oka, a Wam się pokazała czakra serca. W karcie B dziesięć, która mówi: idź i przytul się do drzewa. Daj sobie teraz miejsce na rozpoczęcie życia od nowa. To jest B dziesięć, a więc numerologicznie także dosyć mocny akcent lidera. Pamiętajcie o tym. Koła fortuny także, a więc zmiany, zmiany, zmiany. Może jesteście na takim etapie, w którym czujecie przełom, w którym czujecie wraz z wiosną, wraz z tymi akcentami, które się rodzą, budzą, że i Wy także nabieracie mocy. I ta moc tutaj pokazana w tej karcie, w kolorze zieleni, w akcentach tej kolorystyki, może także sygnalizować, że dla większości z Was to potrzeba Waszego serca Was kieruje ku tym zmianom. Albo, no właśnie, Wasze serce budzi się do czegoś, co jest tak silne, że musicie coś zmienić. Ale również jest to informacja, że wkładacie w to, co robicie, dużo serca i ono także, jeżeli z serdecznością podchodzicie do tego, co wokół Was, w dwójnasób Was wynagrodzi. A więc tam, gdzie dajecie serce, dostajecie podwójny tego pakiet. A więc nie żałujcie go i bądźcie otwarci na innych także w tym tygodniu. Niektórym z Was karta może również sygnalizować, abyście przy swoich działaniach tego tygodnia, a więc sfokusowaniu się na to, co takie wasze mocno indywidualne, nie zapominali o tym, co jest serdecznością, czy też właśnie otwartym na innych sercem. W kartach anielskich zobaczmy, co Wam się jeszcze pokazało. Główna karta, a może zrobimy jeszcze tak, wybierzcie sobie tę, która, którą też czujecie, że może powinniście wybrać bardziej, żeby tego gdzieś tutaj nie zaburzać. No i co, zerknijmy. Ta była jako pierwsza, która się pokazała w ogóle w tym zestawie. No i pięknie, inspiracja, a więc szukanie drogi, kierowanie się tym, co jest nowym widokiem, czymś, czymś malowniczym, takim wielowymiarowym. A więc być może w tym tygodniu ktoś Was zainspiruje właśnie tym sercem, albo Wasze serce ulegnie jakimś emocjom, bądź też tydzień będzie taki chętny, żeby przywoływać nowe pomysły, nowych ludzi, wszystko to, co ma Wam pomóc w byciu sobą, odkrywaniu siebie także, swojego potencjału, swojej siły, swojej mocy, albo wspieraniu tego kierunku, w którym obecnie jesteście. O te nowe impulsy, o to, co jest jego rozszerzeniem być może w jeszcze fajniejszą, mocniejszą stronę. I druga, yy, i drugie przesłanie, które Wam się pokazało, to oczekiwanie. A więc może właśnie gdzieś tutaj yy, energie chcą powiedzieć, że jednym przyjdzie to szybciej, inni będą musieli jeszcze chwilę poczekać. Ale jakby na to nie patrzeć, czy musicie jeszcze chwilę poczekać, czy to już przyjdzie do Was w tym tygodniu, pamiętajcie, że sami też tworzymy okazję do tego, aby działo się lepiej. Dlatego ten kolor niech Was nakręci, niech Was wzmocni, chociażby w Waszej odwadze dążenia do tego, co daje spokój Waszemu sercu, co je ulecza. Karta zachęca Cię, abyś zdjął swoje ograniczające klapki, abyś rozwinął swoją świadomość ponad normę. W życiu jest o wiele więcej niż teraz zdajesz sobie sprawę. Tak mówi karta. A więc myśl i czuj się wielkodusznie i podążaj za wezwaniem swojego serca. Otrzymasz teraz całe wsparcie na poziomie energetycznym, jeżeli będziesz chciał oczywiście, aby podjąć właściwe dla siebie decyzje. Pamiętaj, że możesz zbierać tylko owoce z roślin, które zasiałeś w swoim ogrodzie. Tu mówimy o tej aktywności. Ale jaka ta aktywność będzie? Jakie kroki musisz teraz podjąć, aby osiągnąć te cele? Ten kolor może Ci właśnie w tym tygodniu pomóc to rozszyfrować lub odnaleźć dzięki temu, że wprowadzisz medytację i pracę z nim. To niejako zaproszenie do tego, aby sobie pomóc, to zaproszenie, aby wyjść na nowo i połączyć siebie a z tym, co jest takie głębokie w tobie i tym, co w tobie jest najbardziej ci potrzebne, a więc również naturalne. Ćwiczenie na ten tydzień poza samym olejkiem i poza kolorem w ogóle, którym powinieneś się otaczać, to również skierowanie się do tego, co jest naturalne, podarowanie sobie większej ilości na przykład spaceru, większej ilości świeżego powietrza, większej ilości bycia, przebywania w naturalnych środowiskach, parku, łąki, bycia gdzieś nad wodą.
To jest ogromne błogosławieństwo móc doznać tego, tej energii właśnie od natury. A więc będąc w lesie, obejmując drzewo, dotykając ziemi, zdejmując skarpety i kładąc bose stopy na ściółce, to jest niebywałe uczucie, ale trzeba go chcieć doświadczyć. Trzeba czasami się może przełamać albo po prostu spróbować zrobić to spontanicznie i poczuć tę energię. Drzewa, które obejmujesz często, to Twoje drogowskazy również, a więc spójrz na nie jeszcze inaczej niż do tej pory. Spróbuj zauważyć, co chce Ci ono przekazać w danym momencie, jakie dźwięki możesz usłyszeć stojąc i obejmując jego pień. Pamiętaj, że rośliny, natura uczy nas, jak żyć doskonale, jak żyć głęboko w zakorzenieniu właśnie z tą planetą, jednocześnie pozwalając na wzrost naszej energii, tej wewnętrznej, tego światła, tej iskry, którą nosimy. Natura pokazuje nam również, że cierpliwość i wytrwałość są ważnymi cnotami w życiu. Spójrz na to również pod tym kątem i zachowaj spokój i posłuchaj tego, co jest mądrością drzew, traw, tej właśnie naturalnej wokół Ciebie aury. Poczuj także w tym tygodniu dzięki przebywaniu w towarzystwie tych naturalnych istot i tego koloru także, jak pomaga Ci to wszystko oczyścić Twoje pola energetyczne, jak pozwala Ci to wzmocnić całą w Tobie moc. Dlatego wybierz się na dłuższy spacer po lesie i po prostu kąp się w tej energii, którą rozprzestrzeniają drzewa. Dzięki temu możesz cudownie wesprzeć swój nowy początek. Wspierasz to, co jest w tobie, no właśnie, inspiracją, otworzeniem się, podarowaniem sobie nowego przypływu, a pomysłu, odpowiedzi na to, czego poszukujesz. Po prostu. I pokazała Wam się karta przemian, która mówi wskrzeszenie, zrównoważenie i powrót do życia. Jestem bezpieczny i wracam do życia. Karta się pyta, czy czujesz się tak, jakbyś wyszedł z samotnej wyspy i próbował dogonić życie. Czy zawsze czujesz się właśnie tak? Lub czujesz się gdzieś z tyłu? I odpowiedzią na to jest płynąca z tej karty informacja, abyś po prostu nie zastanawiał się nad tym, abyś otworzył się na przygodę, abyś podarował sobie właśnie inspirację poprzez przebywanie tu lub tam, w tych miejscach, w tych okolicznościach, w tych na tyle naturalnych okolicznościach, które są spójne z Twoim sercem. Każdy ma inny, pamiętajcie również, próg tego, co do siebie dopuszcza. I to również ma sens. Niemniej karta sugeruje, że gdy wprowadzisz właśnie ten tryb takiego otwartego na świat, chętnego przyjmować to, co nowe, otwartego również na wydarzenia, które się dzieją czasami niespodziewanie, dodajesz sobie ożywczego rozkwitu, a więc pozwalasz, żeby ożywione energie w tobie mogły następnie rozkwitnąć, aby to się po prostu zadziało. A więc nie blokowanie tego, co i tak ma przyjść. Stąd być może również te karty, które się pokazały dla jednych w oczekiwaniu, dla innych już w inspiracji. A więc może jesteście a, w, tak podzieleni gdzieś tutaj, że jedni są bardziej gotowi, a inni jeszcze się przed tym bronią. No i może dla Was właśnie jest tutaj informacja, aby się po prostu nie bać, aby zaufać i pełnym sercem a, iść w to i naturalnie płynąć wraz z tym prądem. Zauważysz zmiany zachodzące w Twoim życiu i wiedz, że jesteś bezpieczny. Teraz jesteś bezpieczny i wracasz do życia, a więc się nie bój. Otwórz swoje serce, ufaj i przyjmuj z inspiracją, a, a może z niecierpliwością właśnie to, co jeszcze, jeszcze fajniejsze, a jeszcze bardziej wzbogacające Ciebie, o to tylko, co pozytywne. Czego i ja Wam również życzę, aby wszystko, co spotykacie w tym tygodniu i w ogóle, było właśnie inspirujące, bezpieczne i serdeczne. Jeżeli Wam się podobało czytanie, jeżeli możecie, zostawcie komentarz, zostawcie może właśnie zielone serce lub koniczynkę na szczęście, aby ta energia już rozpraszała się wzajemnie, aby przyciągała tylko to, co lepsze. A ja Wam również odeślę jako równowagę tej energii. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Hej!